Pamiętacie Hugo z telewizji? Na Retrosferze można było w to zagrać na telefonie stacjonarnym. I właśnie sobotę spędziłem na imprezie Retrosfera w Brzegu. Jest to festiwal retro organizowany przez Fundację Retrosfera. I jak możecie zobaczyć, były tam sprzęty nawet starsze ode mnie. Znalazły się również takie, na których grałem za dzieciaka. Udało mi się zagrać na Atari Jaguar, co było moim marzeniem. I szczerze mówiąc, wypróbowałem chyba praktycznie wszystkie sprzęty, które były dostępne. Bardzo podobała mi się również strefa z Pegasusami, gdzie najbardziej spodobał mi się właśnie ten telewizor. Bardzo mi się podobało to, że wśród odwiedzających byli ludzie w kompletnie każdym wieku. I z wieloma udało mi się pogadać i wymienić doświadczenia dotyczących jakiejś gierki czy sprzętu. Kolejną salą była sala nietypowych kontrolerów, gdzie były bazuki, pistolety, marakasy, tamburyny, bongosy, no i naprawdę wiele, wiele więcej. W głównej sali cały czas odbywały się jakieś prelekcje i można tam było pograć na Switchu dwójce oraz na różnych innych ciekawych sprzętach. A zaraz obok była sala wystawców, gdzie można było kupić troszkę gierek, przeróżnych gadżetów od różnych artystów i wpaść na Stragan Aren, zbić tam pionę z ekipą, zgarnąć retrogrunia i cyknąć okropne zdjęcie z naczelnym.